No, witam serdecznie. Dzisiaj taki troszeczkę krótszy filmik będzie. Właśnie dzisiaj otrzymaliśmy częściowo już części. Także zabieramy się zaraz za dalsze zbieranie. No tutaj, jak widać, już jest troszeczkę poskładane zawieszenie. Oczywiście to wszystko tutaj nowe ciasto. O. Widać tu śrubki, wszystko jest ten, to wszystko jest odnowione. Można powiedzieć, jest to nawet będzie lepiej niż fabrycznie, bo jest lepiej zakonserwowane, lepiej pewnie dopracowane pewne rzeczy. Jeszcze czekamy na łożyska, mają prawdopodobnie jutro przyjść, bo już widziałem, przesyłka już przyszła pocztą. Okej. No już tak czekam, kiedy przyjdą tarczówki, łożyska, to też tak będzie ładnie wyglądało, pełno bardziej. Dostaliśmy już te zaślepki na podłużnicy, oczywiście ich nie było, dlaczego? Dlatego to było też tak pognite. Tu sobie zostawiliśmy jeszcze jedną, dodatkowo sobie jeszcze dokonserwujemy, jeszcze dolejemy konserwacji. Stabilizatora na razie nie wkładamy, ponieważ jak będziemy silnik wkładać, to tak było widać, było ciężko wychodziło, bo on zapierał ten drążek, także bez sensu, żeby sobie robić robotę dodatkową. Lepiej to sobie pójść na spokojnie. Wszystkie śrubki to są od tego, od wahacza. Wszystko jest cynkowane. Jakby to mam pokazać. O, wszystko w cynku. Konserwacja cynk. Przód poskładany od środka, zakonserwowane. Od środka to smarowaliśmy nawet, żeby to trzymało lepiej, smarem grafitowym. Jest to też dobra konserwacja na takie, nie będzie stało, nie zjedzie, że tak powiem. Musi to wszystko wyglądać prawie perfekcyjnie. Gumy mamy od tych drążków nowe, tak zwane buli jaja. Widać też te wszystkie blaszki są nowe. Środki podkonserwowane. No, że tak powiem, na żywo to lepiej widać. Robi wrażenie, że tak powiem.
Tak samo czekamy na łożyska nowe. <clears throat> Układ kierowniczy już jest wkręcony. Śrubki wszystko oczywiście nowe. Nadkola zaraz wam pokażę. Przyszły nowe, zamówiłem sobie dwa komplety. Żeby następny raz nie było, to widać, konserwacja się wylewa z każdej strony. Oczywiście chcę to jeszcze raz zakonserwować, mimo że to jest zakonserwowane, ale to się trochę ostygnie, osiądzie, to jeszcze raz się troszeczkę może rzadsze zrobię. Z odrobiną może oleju nawet, żeby było tłuściejsze. Tu blaszka zrobiona, bo taka mocno pordzewiała, już jest na złoto zrobiona, oczywiście. Jak robić, to robić. Przewody hamulcowe zostawione, to będzie teraz nowy paliwowy jest, bo był cały, ale oczywiście końcówka ciężko mi wychodziła i chciałem ją rozluźnić, a jak ją tak rozluźniałem, nie zauważyłem, że po prostu ukręcam go. Haki nowe. Może wyciągnę tą gumkę. Wszystko oczywiście posmarowane dodatkowo wszędzie na ten grafitowy smar. Ponoć jest najlepszy na takie coś. Podwozie wszystko wykończone ładnie. No miło popatrzeć. Tu tego kolewarka, stopa. Wszystko zabezpieczone. Żaden syf, sól, nic się nie może tam dostawać normalnie. Tu od środka też zakonserwowane, wszystko zalane. Było to konserwowane i tym masą, a tu jak wprysnęliśmy, aż to bokiem poleciało. Tu w środki gumy zakonserwowane, w podłużnicy śruby nowe. Gumki, tu nawet chyba jakieś gumki nawet nie było. I tak samo. Oczywiście zostawiliśmy te, żeby nie zaślepić czasami odprowadzenie od wody, żeby to później czasami nie gniło czasami w środku, bo nie może odprowadzić. Konserwacja musi wypływać z tego, to stópki wszystko odrobione, bo też to nie było. Jedyne co jeszcze, to nie mogłem z tego bałaganu wyjść troszeczkę na zewnątrz, ale dlatego, że my non stop tutaj coś wyciągamy, wkładamy, a trochę przykładam też, żeby na ziemi te wszystkie konserwacje nie leciało, bo to bym później to musiał skrobać na tym, a tak już na papierze, to sobie to ładnie później ogarnę. Tu jeszcze nie wkręcamy na razie do ręcznego, bo muszę to jeszcze odgrzebać i też to do cynkowania wszystkie te uchwyty. Tu ręczny w ogóle strasznie chodził, ciężko, nawet nie chodził. Dlatego linka już jest tutaj nowa stoi.
Będziemy ją też zakładali. Polonez, ceny nie ma. Plastiki, bo wszystko już jest przyłożone, już praktycznie za chwilę będzie też tam smarujemy. Też chyba <clears throat> posmarujemy właśnie tą smarem grafitowym, bo to jednak konserwacja raz, a to jednak chyba będzie mi się wydaje troszeczkę lepsze, bo tu nie stało. Tu mam jeszcze na razie trzy resory, trzy pióra znaczy się, resor o trzech piórach, ale ten jeden pióro będziemy wyrzucali, bo on strasznie wysoko stał, to nawet nie wyglądało, taki wyglądał jak koza. Już drążki są załapane, teleskopy nowe są załapane. Tu przygotowany właśnie tutaj przewód, ułamałem go, ale nic, już jest nowy, jest otuliną, taki nawet będzie lepszy, bo on jest taki, wzięliśmy go od gazu miedziany, on jest taką otuliną od razu zrobiony. Także nowe przewody pójdą. To jest podciśnienie, tam też jakieś rurki były, to też szerzej. Tu tak samo górę wzięliśmy, wysmarowaliśmy tam pod spodem między karoserią a belką jest też grafitowym smarem zrobione. Tu będziemy później podkonserwować, zalewać jeszcze wszystko. Tu tak samo uchwyty nowe. Gumy tak powiesiłem, tylko żeby się nie walała. To wszystko jest ładnie. To tak samo na tawoty, na smary. No, dobrze mi się zagadałem z kolegą, mówi się, pytał, czy na grafitowy, bo tak się zastanawiałem, na jaki to smar dać. Chciałem na zwykły smar, ale jednak grafitowy jest lepszy. Tu już widzę, że te się nawet okurzyły troszeczkę. Trzeba wyczyścić, no bo co ludzie powiedzą. Takie brudne. Żeby szmatką i kurze przecierać. Tu widać wszystkie podłużnice w środku, jak wyglądają. Tu się konserwacja trochę wylało, tam środki też już troszeczkę przekonserwowaliśmy. Tu jest ta bagażnik. Koło co taki był straszny, taki pordzewiały. Tutaj troszeczkę musiałem zaprawić, bo była zaklepana ta blaszka, a tu idzie kabel od zbiornika, także musiałem to odglebać, a to oczywiście z gumą zasmarowane, to nie jest jakiś goła jakaś farba, tylko guma. Tu już mamy gumę założone. Tej gumy tu w ogóle nie było i dlatego tam było w środku wszystko tak zakurzone.
Ta łapa jest całkowicie nowa i też oczywiście pomalowana, bo te fabryczne farby były troszeczkę cieniutkie, bo i też to później z czasem wychodziło. Po wszystkich zakamarkach. Tak to wygląda. Nadkola. Tu już pokazywałem trochę zakonserwowane, chyba tu już troszeczkę też jeszcze na koniec przed założeniem tych plastikowych nadkoli jeszcze sprawdzimy dodatkowo. Tu jest w środku zalane, jeszcze też właśnie też poprawimy troszeczkę konserwacją, niech się wylewa. Niech się zalane, założyliśmy listę już jedną. A nie jedną, cztery założyliśmy, bo na przednie błotniki też już założyliśmy. Troszeczkę się miejsce robi, on zaczyna powoli wyglądać. No tak jak mówię, no tak szczerze, o tutaj tak samo korek nie założyliśmy z tej strony, po prostu żeby to jeszcze później jak poskładamy wszystko, te śruby od stabilizatora założymy najpierw też, później od środka, żeby zakonserwować, zalać, żeby to było od środka tłuste ładnie było, żeby to po prostu już nie gniło. Wiadomo, że ten samochód już nie będzie jeździł po jakichś takich normalnych drogach, ale niech to nawet jak to będzie, czy miałby w garażu, czy gdzieś stać, niech to lepiej, niech jest ładnie, niech jest dobrze. I teraz tak, tutaj to widzieliście, troszkę widzieliście i teraz tak, tu już ściągnąłem to jedno pióro. Drugie pióro właśnie z tego, co tutaj to pióro będziemy zakładali. I będzie teraz po prostu dwa pióra, tak jak się należy. Nawet od razu lepiej to leży. Dzisiaj doszły już właśnie od tego te... Tu nawet można teraz skręcić to są normalnie, bo tu przy tym powinno być skręcone, nie było skręcone, bo było dołożone pióro, teraz to można nawet to skręcić, wyczyścić troszeczkę ten gwint i to skręcić. Most jest przygotowany też oczywiście, już jest zakurzony, tu stoi. O, i konserwacja sama oczywiście zostało. No wszystko wygląda jak nówka oczywiście, no mówię, to będzie, no to co my robimy, to staram się, żeby było zrobione dobrze. To co po prostu zleciłem przedtem do roboty, no powiedzmy, że nie ma tragedii. Dobra, tu zaraz będziemy bębny ściągać, też mamy to przygotowane. Będą nowe linki zakładane, sprawdzić trzeba hamulce jak wyglądają w środku, cylinderki.
Teraz tak, no i teraz, że tak powiem. Co ja chciałem? I teraz tak, paczki przyszły oczywiście. Tu mamy nadkola Tomaszewski, z tego co słyszałem, to było z oryginału na pierwszy montaż, bo to z chłopem gadałem, on mówił, że oni tutaj bezpośrednio z fabryki, także nadkola mamy oryginalne i naprawdę też dosyć ładnie pasują. Wziąłem oczywiście wszystkiego po dwa komplety, bo tam będę później robił jednego dla siebie, żeby po prostu nie wiadomo, ile to czasu jeszcze będzie. Teraz tak, prezenciki, co tu my mamy? Najpierw zacznijmy tutaj. Co tutaj przyszło? A to jest farba, ktoś się pyta, jaka ta była farba ta epoksydowa na statki. To mamy tutaj. Dostaliśmy to z takiego chłopa, oni na stoczni robią, także to my mieliśmy. Okej, teraz tak, co my tu mamy? O, do resoru przyszło. To oczywiście mamy dwa komplety takie same, bo nie było bez tych haków. Czyli będzie z tej jednej to zeszlifować, żeby haki były tylko na dwóch, a na dwóch nie. Raz, dwa, trzy, cztery, osiem. Okej. Z dwóch trzeba będzie zdjąć te haczyki. Tu są nowe na resory. Kurczę, jak to się nazywa po fachowemu. Z głowy mi wyleciało. Jarzmo resora, o. Teraz już wiem. I obejma pióra z uchwytem. Okej, już wiemy. Po fachowemu, okej. Także to nie będę mógł na razie też to złożyć, najpierw bym chciał to wymalować. Jutro prawdopodobnie no jeszcze te ślizgi mają być. Dobra, to mamy. Schować. Oczywiście jarzmo możemy zakładać już resory, składać. Zawieszenie możemy składać tak samo, bo to malowane nie będzie. Co my mamy tutaj?
Z firmy możemy zareklamować. Fabryka 81. Nowe naklejki. Szukam tych naklejek też troszeczkę, nie mogłem dostać ich. Wziąłem 3 komplety oczywiście. Caro Plus na tylną lotkę. Żeby było oryginalne. Takie na końcu wykończenie są bardzo ważne. I drugim też od nich. 1.6 GSI. <clears throat> Tam na tej klapie nie było tego, tam było jakieś 1.6 GLE czy coś naklejone, po prostu nie było oryginalne. Teraz dostanie do swojego tego na końcu, że tak powiem, ten kunszt. Okej. To co to musi być? Dobra polska robota. Odłożymy też to na bok. To. Teraz co tu mamy? Już tak, to się do kociacha czasami. Ojej, auto strzelił. To do WS-ki czwórki. Do kierunkowskazu, bo kupiliśmy WS-kę czwórkę. I też chcę właśnie kierunkowskazu, kupiłem do niego komplet, żeby założyć. Dobra, tu jest chyba sprzęt. Ja tu jest sprzęt do przewodów hamulcowych w razie czego, jak będzie trzeba. Komplecik jest. Się robi poloneza, trzeba kupić i sprzęt inwestować troszeczkę. Wiadomo, że to jest dopiero pierwszy polonez, później tam są z Warszawy, Syreny, Nyski, Żuki. Zanim my to wszystko ogarniemy, to sprzęt trzeba dowieść.
No dobra, tyle by tak było z tej naszej dzisiejszej wyprawy. Myślę, że to wystarczy na razie. Wygląda to, mówię, całkiem przyzwoicie. No teraz już w tygodniu, mam nadzieję, już go postawimy na koła, bo teraz już możemy, bo teraz resory są. Możemy te resory, te pióra, wszystko skręcić normalnie, także to już będzie można założyć. Łożyska prawdopodobnie przyjdą, także to też będzie można założyć. No myślę, że tak powoli się to poogaryna, ale to pięknie wygląda wszystko nowiutkie. Kurczę. Normalnie pięknie wygląda. Tak jak na to podwozie się nie mogłem patrzeć, tak tego podwozia nie będę chciał ściągać z tego podnośnika. No okej, tyle by było na dzisiaj. Myślę, że może i to niewiele na razie, ale zawsze już kawałek do przodu, że tak powiem. I tej najgorszej roboty, no jak to już na koło stanie, już takie już góry, to nie takie już takie przyjemniejsze, ale każda praca się fajnie robi, jak to już jest tak naprawdę już robi się to już na czysto, już nie w tym brudzie się nie grzebie, to najgorsze było, jak to podwozie, żeby się non stop coś dochodziło, non stop to, jeszcze to, jeszcze to. Była to porażka po prostu, to po prostu ręce opadały, no ale zwalczyliśmy najważniejsze. No okej, dobra. To by było na dzisiaj na wszystko. Trzymajcie się, na razie, hej z Bogiem.